Dzień dobry, a może i dobry wieczór w sumie. Chyba już wiecie, że jakiś tydzień temu wyszły pierwsze snapshoty do wersji 1.16, które dodały mega dużo różnych nowych rzeczy. Nowe biomy w netherze, nowe moby i tak dalej, a to wszystko wiąże się z tym, że doszły nowe bloki. Między innymi właśnie takie, jak wam teraz pokazuję, proszę bardzo. No i zgadnijcie, co wiąże się z tym, że takie nowe bloki już są w Minecrafcie. Tak, dokładnie, kolejny odcinek serii budujemy tylko z, tym razem bloków z 1.16. A tym razem będzie to standardowo domek, dokładnie. Także jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda domek zbudowany tylko i wyłącznie z bloków z 1.16, zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie ten oraz mój prywatny kanał. A właśnie, i zdradzę wam w tajemnicy, że dzisiaj na tym kanale, do którego linka macie w prawym górnym rogu ekranu, czyli na moim nowym prywatnym kanale, o godzinie 17 pojawi się film, w którym zbudujemy bazę z 1.16. Tak, tylko i wyłącznie z tych bloków, które mamy za nami, ale bazę podziemną, a nie domek nadziemny. Tak, dokładnie. Także jeśli was tam jeszcze nie ma, subskrybujcie, wbijajcie. No i dzisiaj wlatuje pierwszy odcinek na tamten kanał, także polecam, serio. A ja tu sobie już szykuję teren, no i musimy zacząć myśleć, jak ten domek będzie wyglądał. Mam pewien pomysł. W ogóle jednak czemu ja to zniszczyłem? Mogłem sobie taką całą paletę bloków przed tym domkiem postawić, więc chyba zrobię to jednak od nowa. Okej, także wydaje mi się, że te bloki, które widzicie właśnie przed sobą, to są wszystkie bloki, które zostały dodane w tej wersji. Oczywiście dochodzą jeszcze jakieś roślinki, między innymi lamento, rośla, nederowe kiełki, spaczone korzenie. O kurde, bele, jakie to ma nazwy w ogóle po polsku, wow! A no i jeszcze niebieskie pochodnie oraz niebieskie latarenki. I to w sumie chyba tyle. Mam nadzieję, że nic nie ominąłem. A my oficjalnie rozpoczynamy budowę, tylko czemu tu jest noc? Halo, proszę o dzień w tym momencie. O, od razu lepiej. Dobra, więc teraz możemy budować w takich warunkach. Plan jest taki, zrobimy domek dosyć nietypowy, takiego, którego jeszcze nigdy nie robiliśmy. Myślę, że jego kształt będzie dosyć... O kurde, aż ciężko mi to wytłumaczyć. Muszę coś wymyślić na początku, dajcie mi sekundę, okej? Myślę, że taki kształt styknie, ale pewnie jeszcze tutaj nic nie widzicie, więc wezmę sobie do ręki szkarłatne deski i połączę te wszystkie bloki, aby wam pokazać dokładnie, o co mi chodzi, a chodzi mi o wielkie U. O, dokładnie, w takim kształcie będzie ten domek, no i myślę, że możemy w takim razie pociągnąć te wszystkie ściany w górę. Czemu powiedziałem pociągnąć? Ostatnio się uczyłem, żeby tak nie mówić, a teraz znowu mówię pociągnąć. To jest mega dziwne i mega nie lubię tego słowa i bladego pojęcia nie mam, nie wiem czemu go używam. Pięknie, jesteście dumni, mam nadzieję, że tak. Także wypełnijmy sobie teraz wszystkie ścianki tymi szkarłatnymi deskami, bo tak to się chyba nazywa dokładnie. O jacie, wiecie co, dosłownie przed chwilą na snapshocie, na tym poprzednim jeszcze nie było informacji, jak one się nazywają po polsku i dopiero w snapshocie 20W07A, czyli już w tym drugim snapshocie przetłumaczyli to wszystko na polski, no i dopiero pierwszy raz to widzę, tak szczerze mówiąc, ale mimo wszystko nazwy są całkiem spoko, myślałem, że to kompletnie inaczej przetłumaczą, no. Teraz tak sobie myślę, z czego ja zrobię okna, przecież nie ma tutaj żadnych szyb, żadne szyby nie doszły, jedyne co mi wpada do głowy to chyba płotki, no i chyba niestety będziemy musieli zrobić domki, właściwie nie domki, co ja gadam, szyby z płotków, szyby z płotków, jak to w ogóle brzmi, nie szyby, znaczy okna z płotków, to chyba lepiej brzmi, tak, zdecydowanie. Ale zapomniałem o jednej rzeczy, właśnie, czekajcie, był jeszcze jeden blok ważny i był to blok, gdzie on jest w ogóle, o, dokładnie, blok spaczonej brodawki oraz blok nederowych brodawek. On chyba nie był wcześniej, Ten nie wiem, ale tego na pewno nie było wcześniej i tego chciałbym użyć do obudowania naszego domku dookoła. Albo chociaż zróbmy sobie coś takiego z przodu, aby zrobić coś, co wygląda chociaż trochę jak fundamenty. Przyda się na pewno. Kombinowałem, kombinowałem i ogarnąłem coś mniej więcej takiego. Wygląda to całkiem spoko, ale oczywiście lepszy efekt będzie, jak dokończymy to w całości, więc zróbmy tutaj jakieś wejście przykładowo takie, bo czemu by nie. Tutaj fajnie, jeśli te ściany byłyby wyższe, znaczy wiecie, tutaj byłoby drugie piętro, tu będzie tylko jedno piętro i tak chyba będzie spoko. Ten domek zaczyna wyglądać, serio, powoli wygląda to więcej niż cztery ściany, na coś więcej niż cztery ściany, teraz już jest spoko. No idziemy po prostu w dobrą stronę i tyle, mi się już zaczyna podobać. Zacząłem już powoli kombinować z dachem, stąd też te poprzeczne deski, znaczy nie deski, te poprzeczne piony, co ja gadam, trzony tutaj postawione, ale pamiętajcie, że wy również możecie znać, jakie domki zbudowalibyście tylko i wyłącznie z bloków z 1.16. Byłoby bardzo miło, jeśli podeślecie to na naszego Discorda, na kanał, nie wiem, Twórczość albo kanał Pochwal się, tam możecie pochwalić się swoimi budowlami. Link do Discorda macie w opisie, serio, możecie podesłać, bardzo chętnie obczaję, co wy zbudujecie tylko i wyłącznie z tych bloków. Ależ tu piękny daszek powstał w ogóle, zobaczcie na to, nawet mi się to podoba, wow! Wygląda to całkiem ciekawie, ten kontrast pomiędzy niebieskim a czerwonym jest właściwie czerwonym, takim buraczkowym, nie wiem jak to inaczej nazwać, albo różowym, bladego pojęcia nie mam, dajcie znać, jaki według was to jest kolor. Według mnie jest to, no kurde bele, fioletowy, okej. Kontrast pomiędzy fioletowym a tym niebieskim jest super i mega fajnie to do siebie pasuje, mimo to, że to są kompletnie inne kolory. A ja od razu strzelę daszek po drugiej stronie, żeby to już się potem z tym nie męczyć i zaraz zajmiemy się tym daszkiem w tym miejscu, ponieważ on będzie największy ze wszystkich i będzie po prostu ukoronowaniem całego naszego domku. Pierwszy jest, drugi jest, teraz czas na trzeci, w tym miejscu największy. Ale jakiego będę robił, nie wiem czy wiecie, ale był już jeden odcinek z tej serii, w którym budowaliśmy tylko i wyłącznie z bloków dostępnych w 1.15, czyli z bloków miodu tak właściwie, były tylko 4 bloki z tego co pamiętam. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, wbijajcie koniecznie, bo według mnie był mega kozacki i zbudowaliśmy wtedy superancki domek, także serio, jeśli nie wiedzieliście, wbijajcie koniecznie, macie linka w prawym górnym rogu ekranu, znaczy nie wiem czy teraz, czy wcześniej mieliście, nie wiem czy będę pamiętał, żeby to dodać swoją drogą. Myślałem, że to będzie mega trudne, ale z minuty na minutę to wygląda coraz lepiej, serio, podoba mi się to już nawet. Wiem, że to nie jest szczyt jakichś tam budowlanych moich możliwości i wiem, że da się zbudować lepszy domek, ale jak na taki kompletny spontan, bo uwierzcie mi, serio, miałem tylko w głowie jakiś plan, jak to może wyglądać, w sensie miałem plan, że będzie to w kształcie litery U i tylko i wyłącznie tyle, to mega mi się to podoba. Jeszcze tylko dodamy sobie tutaj w szybach, znaczy w oknach dodamy sobie płotki, no i czas zająć się tyłem oraz środkiem, bo środek też sobie zrobimy, bo czemu by nie, kto nam zakaże? Nikt nam nie zakaże, także zrobimy, bo tak. Ej właśnie, zapomniałbym kompletnie, że w tej wersji dodali również drzwi, więc wybierzmy sobie, które będą lepsze i wybierzemy sobie Miss Drzwi 2020, dokładnie, wybierzemy sobie najpiękniejsze drzwi, jakie istnieją w Minecrafcie. Czy te czerwone tu bardziej pasują? Znaczy pomarańczowe, wiem, że będziecie... Pomarańczowe, co ja gadam? Fioletowe, wiem, że będziecie mi jechać w komentarzu, że nie rozróżniam kolorów. Chociaż może jednak czerwone, Kurde bele, to jest ciężka sytuacja, nie wiem, co wybrać, chyba że na przykład weźmiemy czerwone, ale ukryjemy je tak z tyłu. O, może być, dobra, to jednak czerwone, nieważne. A ja musiałbym na szybciocha tylko tutaj szybko to poszerzyć o dwie kratki, bo chciałbym ten daszek, żeby był takiej szerokości po bokach, jak tutaj jest z przodu, więc muszę go poszerzyć mniej więcej tak, żeby był w długości 7 kratek, a miał wcześniej tylko i wyłącznie 5, więc robimy tutaj 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6 i tutaj będzie siódma kratka. Dobra, to ja to zrobię poza kamerą, żeby was nie męczyć i wrócę do was za chwilkę, jak to będzie wszystko gotowe. No i chwilę mnie nie było i od razu zrobimy sobie jeszcze daszek, więc trochę się zagalopowałem, szczerze mówiąc, ale spójrzcie, jaki ten domek będzie epicki, już teraz to widzę, także czas tylko skończyć ten daszek i zajmiemy się środkiem, ale co tu jeszcze musimy zrobić? Przede wszystkim, tak sobie teraz myślę, czy ten daszek będzie wystawał jeszcze w tą stronę? Chyba tak, przydałoby się to zrobić, chociaż musiałbym to wtedy o jedną kratkę wysunąć przykładowo, czy nie wiem, czy kombinować z tym, czy nie, kurde bele, to jest skomplikowana sprawa, ja już nie potrafię normalnie, musiałbym myśleć, wiecie co, nie będę kombinował, chyba jednak tego nie zrobimy, nie będziemy tutaj wystawać tak samo jak wcześniej, znaczy nie będziemy robić takiego wystającego, nie wiem, jak to się nazywa, części dachu, końcówki dachu, po prostu zakończymy ją normalnie, czyli tutaj płasko zrobimy i tyle. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, pewnie nie wiecie, bo mówię strasznie chaotycznie, nieważne. O tym, czy potrafię tłumaczyć, czy nie potrafię, możecie dyskutować, ale chyba sami przyznacie, bez względu na wszystko, że ten domek jest serio ładny, naprawdę, wiem, że powtarzam to po raz piąty, ale mi się on mega podoba, ja bym chciał w nim zamieszkać, chyba sobie takie na ferajnie zrobię normalnie. Ej, swoją drogą ferajna też będzie pojawiać się na moim nowym prywatnym kanale, także też was tam zapraszam na ferajnę, jeśli lubicie. A odcinki będą tam około 3 razy w tygodniu, już tak wam z góry mówię, także zapraszam was mega serdecznie na ten kanał po raz trzeci już, bo tam serio dzisiaj był fajny filmik, albo dopiero będzie, jeśli oglądacie ten filmik zaraz po jego publikacji. Daszek od przodu zrobiony, spójrzcie, jak to ładnie od przodu wygląda. Według mnie jest to taka bardzo poprawna i serio, powtórzę to po raz 10, piękna chata. Chociaż jak tak teraz patrzę, to wolałbym, żeby od tyłu nikt na nią nie patrzył, no bo spójrzcie, jest taka strasznie płaska, nic tu się nie dzieje kompletnie, więc umówmy się, ta chata jest tylko i wyłącznie od patrzenia z przodu, z tyłu najlepiej jakby była góra i nic by nie było widać, bo no umówmy się, no tu jest brzydkie, no wszystko jest brzydkie, od boku jest ładne, od przodu jest ładne, tylko ten tył nieszczęsny wygląda jak wygląda. Wiecie co, tak sobie teraz myślę, czy nie lepiej byłoby zamiast środka zrobić go od zewnątrz, znaczy te wszystkie dekoracje od zewnątrz, jakieś, nie wiem, kwietniki i tak dalej, chociaż mamy dosyć mało tych bloków, bo umówmy się, no jednak środek zająłby mega dużo czasu i chyba lepszą opcją byłoby urządzenie go od zewnątrz, znaczy zrobienie jakiejś dekoracji, tak jak powiedziałem przed chwilą. A więc zróbmy to, niech blok nederytu posłuży nam jako ścieżka, pokażmy nasze bogactwo, że jesteśmy mega bogaci, bo umówmy się, nederyt jest bardzo, ale to bardzo drogim blokiem i jeśli ktoś robi z niego ścieżkę, znaczy, że musi być piekielnie bogaty, albo musi mieć mega dużo czasu wolnego, więc tak sobie też teraz zrobimy.
No bo to ma być chata bogacza, a nie tam jakiegoś kurde bele Steve'a Nuba, czy tam coś w tym stylu. To ma być pro domek i tyle. Ścieżkę mamy, weźmy sobie teraz w takim razie przykładowo spaczony płot. Matko boska, jak to wygląda, jestem przerażony. Spaczony płot, jak można tak nazwać coś w Minecrafcie? Spaczony, ja kojarzę w ogóle z czymś innym słowo spaczony, to jakby, Ale nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, więc niech tak zostanie. Ścieżka jest, no a jako że mamy tutaj mega dużo roślinek, to dodajmy sobie je również dookoła. A może w ogóle lamentorośla gdzieś sobie tutaj posadzimy, tak właściwie nie postawimy. A niech sobie rosną, na przykład stąd niech sobie rosną. A zaszalejmy, tutaj jedno, tu, albo nie inaczej, tu będą lampy, to będzie fajniej wyglądać. Znaczy nie lampy, latarenki. O, spójrzcie teraz, jedna latarenka, druga latarenka, trzecia może być gdzieś mniej więcej w tym miejscu, może niekoniecznie, w tym też nie. No dobra, to tutaj będzie kolejna, tu będzie jeszcze kolejna i myślę, że one tutaj fajnie się sprawdzą jako oświetlenie tego domku w nocy, no bo siłą rzeczy domków używa się też w nocy, więc trzeba wiedzieć, gdzie on jest, nawet jak będzie noc, więc włączmy sobie szybko ją i sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. I o, dobra, jest całkiem spoko, nadal jest ciemno, ale jest git. Ja wracam do dnia, bo jednak noc mnie nie satysfakcjonuje, jeśli chodzi o budowanie, no i zajmiemy się pozostałymi dekoracjami. Jednak możemy te lamentorośla gdzieś strzelić, na przykład w tym miejscu mogą być, bo czemu by nie, a niech sobie tutaj rosną, tu może jakieś kolejne, no nie, no tu nie ma miejsca na nich w ogóle. Brakuje mi teraz, wiecie czego? A są trapdory jednak, o kurde, myślałem, że nie ma tych trapdorów, a właśnie ich mi brakowało. Dobra, to jednak sobie ich tutaj wykorzystamy i myślę, że będzie to super patent. Pierwszy raz je w ogóle widzę, nie wiedziałem, że istnieją, a jednak są, wow, ale epicko. A zobaczmy te drugie, jak wyglądają. Powiem wam, że chyba są mega przydatne, bo są bardzo ładne, więc do budowania jak najbardziej. Jedna, druga, no i posłuchajcie, w takim razie wydaje mi się, że nasze roślinki są posadzone. Posadźmy sobie jeszcze jedne gdzieś w tym miejscu, abyśmy tutaj mieli dużo tych dekoracji, żeby to nie było pusto na zewnątrz. A może grzybki? Ej, te grzybki są szalone z tego, co widziałem, mają mega dziwne dźwięki, jakie się chwyta. Zaraz wam je pokażę, czekajcie. Nie wiem jak was, ale mnie te dźwięki jarają, serio. Nie mogę przestać, o co chodzi? Koniec, dobra, koniec już wyciszam dźwięki, żeby nie było, bo zaraz będę to robił cały odcinek, tak nie może być. Wyciszamy to i stawiamy tutaj pełne, normalne grzyby, tak, o to słowo mi chodziło. Ej, one nie wyglądają ładnie, może jednak czerwone. No czerwone to jest pierwsza klasa, superancko. No to w takim razie nasz domek jest mniej więcej gotowy. Możemy jeszcze jakieś roślinki tutaj dookoła posadzić, mamy tu jeszcze jakieś inne w sumie. No i co, no mam wrażenie, że nasza chata jest w takim razie oficjalnie gotowa. Co prawda nie jest zrobiona w środku. Jeśli chcielibyście, żebyśmy umeblowali cały dom, wykorzystując tylko i wyłącznie bloki z 1.16, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ja tutaj dodam sobie jeszcze kilka szczegółów. Dokładnie tego mi tutaj z tyłu brakowało. Serio, spójrzcie, jak teraz to o wiele fajnie wygląda. No i myślę, że jeśli chodzi o ten domek, mamy mniej więcej wszystko. Także posłuchajcie, jeśli podobał wam się ten odcinek, pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, wbijajcie na mój nowy kanał, gdzie macie odcinek z bazą tylko i wyłącznie z bloków z 1.16, a jest ona naprawdę epicka, bo już ją budowałem wcześniej, także wbijcie koniecznie, a my widzimy się już jutro, także wbijajcie na drugi kanał, subskrybujcie ten kanał, łapkujcie w górę ten film, wbijajcie na Instagrama, tam się również całkiem sporo dzieje. No i tyle, dzięki, że byliście, serio, mega mi się podobał ten odcinek, mam nadzieję, że wam domek też się podobał, wbijajcie na Discorda, pochwalcie się swoimi domkami z 1.16, no i tyle, cześć!